Hej, dziś witajcie mordeczki, z tej strony Kodmicz, no i wczoraj do gry Fortnite została wprowadzona nowa aktualizacja. W tym filmie chciałbym wam przedstawić wszystkie nadchodzące zmiany oraz nowości, które trafiły do gry i które już niebawem trafią na naszą wyspę. A jeszcze szybko, przed przejściem do ogólnego tematu tego oto odcinka, chciałbym was poprosić o zostawienie łapeczki do góry pod tym filmem, o subskrypcji z dzwoneczkiem oraz o wpisaniu mojego unikalnego kodu twórcy w sklepie Fortnite, czyli Miigao. Z góry dziękuję każdej osobie, która wykona te czynności, a teraz na ekranie macie jeszcze pięciu ostatnich wspierających w sklepie Fortnite z kodem Miigao, a ja już wam nie przedłużam i lecimy do odcinka. A więc, jak sami dobrze wiecie, wczoraj o godzinie dziesiątej rano do gry Fortnite została wprowadzona kolejna, o dziwo nawet wielka aktualizacja zawartości siedemnaście kropka dwadzieścia jeden. Była to pierwsza w historii tej gry aktualizacja zawartości, która jednocześnie wprowadziła tak ogromną ilość nowości i zmian, a nawet i nowych plików do plików gry. Podkreślę tutaj aktualizację zawartości, ponieważ nie była to teoretycznie wielka aktualizacja, ale oczywiście możemy ją tutaj zaliczyć jako taka wielka aktualizacja, ponieważ była przerwa techniczna. Na początku jednak zaczniemy sobie od tych zmian, które pojawiły się w grze już teraz, bo co ciekawe jest ich o wiele i to dosłownie o wiele więcej niż po poprzedniej aktualizacji siedemnaście kropka dwadzieścia. Pierwsza rzecz, która już na pewno rzuciła wam się wszystkim w oczy, to nowy wygląd tła lobby, które zostało zmienione i pojawiły się tam statki porywaczy wraz z odliczaniem. Odliczanie te odlicza do startu nadchodzącego wielkiego wydarzenia, które według tego odliczania pojawi się późnym wieczorem z dnia szóstego sierpnia na siódmego sierpnia o godzinie zero zero. Patrząc na godzinę, to będzie to już siódmego sierpnia, godzina zero zero i tak, wiem, nie jest to może jakaś dobra godzina dla większości z was, bo niektórzy o tej godzinie nie mogą już siedzieć na komputerze. Jednakże u mnie na kanale tego samego dnia, czyli w kolejny piątek, pojawi się specjalny live z tego wydarzenia i jeżeli tylko nie będziecie mogli grać w Fortnite'a, to zapraszam was na streama. A gdy już jesteśmy przy temacie wielkiego wydarzenia, to na mapie Fortnite w końcu pojawiły się pierwsze zmiany, które go dotyczą i jest to między innymi nowy statek od porywaczy. Pojawił się on dokładnie na samym środku naszej wyspy i to właśnie on jako jedyny różni się od reszty porywaczy, ponieważ zawiera on portale z runami oraz dodatkowe odliczanie. To właśnie w tamtym miejscu już za równe dziewięć dni każdy z nas będzie siedział i czekał na wielkie wydarzenie, które co ciekawe będzie o wiele większe niż każdy z nas myślał. A dokładniej chodzi tutaj o to, że wydarzenie te uszkodzi dokładnie trzy miejscówki, które stoją na naszej wyspie oraz stworzy kilka specjalnych stref antygrawitacyjnych. Mowa tutaj dokładniej o miejscówkach pod nazwą Koralowy Kasztel, Kukurydziany Kompleks oraz dodatkowa miejscówka, która serio mnie zaskoczyła, czyli Siorbane Szuwary. Wszystkie te trzy miejscówki, które wymieniłem, zostaną oczywiście uszkodzone i będziemy mogli na nich znaleźć specjalne odłączone wyspy wraz z kraterami w miejscach, które one stały. Teraz w tle macie wygląd wysp, które zostaną odłączone od mapy i będą wisiały w powietrzu i jak widać na koralowym kasztelu będzie ich naprawdę mega i to mega dużo. Co do kukurydzianego, to tam pojawią się chyba największe wyspy pod względem wielkości, ale to szczerze mówiąc sami musicie to ocenić i stwierdzić, która miejscówka będzie bardziej zniszczona. Będzie to właśnie największa i co ciekawe jedyna wielka zmiana, która pojawi się wraz z tym wydarzeniem, no i ogólnie poza tym pojawi się tam jeszcze kilka stref antygrawitacyjnych. Strefa ta to nic innego jak strefa z sezonu dziesiątego, która pojawiła się dokładnie wtedy na środku mapy przy punkcie zerowym i gracz po wejściu do niej będzie po prostu wyżej latał. No w sensie będzie to coś na zasadzie stref, które są na zielonej wylęgarni, czyli po prostu nasza postać utrzymuje się dłużej w powietrzu, ale nie będzie się tam dało dalej polecieć za pomocą skoku. Zmiany te pojawią się zaraz po wielkim wydarzeniu, które trafi do gry tego siódmego sierpnia, a dodatkowo wraz z tym w grze podobno mają pojawić się wyzwania na darmowe przedmioty. Jak informuje nas Mango na swoim Twitterze, w plikach gry pojawiły się zaszyfrowane dwa pliki nowych przedmiotów, które dodatkowo mają specjalną wzmiankę, która pojawiła się przy plikach eventu. Dlatego też możemy spodziewać się specjalnych dodatkowych wyzwań, które mogą pojawić się na kilka dni przed lub kilka dni po wydarzeniu, które niebawem będzie miało miejsce w grze. Ten temat jednak traktujcie jako niepotwierdzony i niepewny, ponieważ mimo tego, że pliki odnośnie tego tematu są dostępne, to niestety, ale wcale nie musi tak się wydarzyć. Dla porównania i też przypomnienia daję wam tutaj informację o darmowym skinie Galactusa oraz ogólnie o jego skinie, który miał trafić do gry, ale jak widać koniec końcem tam nie trafił. dziesięć dni to naprawdę mega i to mega dużo, a twórcy gry nawet na kilka minut przed wydarzeniem mogą stwierdzić, że nie dodadzą tego i tego, ponieważ nie będzie to fajne rzeczy lub nawet wyzwania. Przy okazji w grze Fortnite przed tym wydarzeniem pojawi się jeszcze specjalny tryb okresowy, przynajmniej powinien, na mniej więcej godzinę przed startem i to właśnie tam gracze nie będą mogli budować ani się zabijać. Pozwoli nam to oczywiście spokojnie zobaczyć nowe wydarzenie na żywo, a dodatkowo sposób ten twórcy wykorzystują już od naprawdę długiego czasu i mam nadzieję, że wykorzystają go też teraz. A i jak coś, to teraz w tle tego odcinka będziecie mieli krótki klip z tego, jak będzie wyglądało otwarcie tych wielkich drzwi od statku Matka, które mają wystrzelić promień na porwanie tych miejscówek. Szczerze mówiąc, wygląda to naprawdę mega i to mega epicko, a wszystko to, co teraz widzicie w tle, pojawi się zaraz podczas tego wydarzenia siódmego sierpnia. Kolejna nowość po tej aktualizacji to oczywiście nowa broń i trochę osób może się tutaj zdziwić, ponieważ nie jest to Grabitron, czyli broń od Ricka, tylko nowa broń o nazwie Działko Plazmowe. Broń ta, o tyle co jest nowa, to występuje nie jako taka zwykła broń na mapie, tylko jako taki dodatkowy przedmiot w wersji legendarnej i może ona wypaść z dokładnie każdej skrzynki. Wspomniałem tutaj nie jako taka zwykła broń, ponieważ jej drop w skrzynkach jest zamiast leczenia czy nawet granatów i możecie jednocześnie zdobyć pompę ze skrzynki i tą nową broń. Najłatwiej jednak jest ją zdobyć ze skrzynek od agentów, które znajdują się w tych miejscach na mapie i średnio w co drugiej skrzynce możecie ją zdobyć i nią zagrać. Przy okazji posiada ona tylko i wyłącznie pięć pocisków na całą jedną grę, tak więc nie wykorzystujcie jej na marne i zachowajcie sobie ją na jakiś lepszy moment do wystrzelenia. Co do jej działania, to jest ono naprawdę niesamowicie mocne, ponieważ zadaje ona dokładnie pięćset pięćdziesiąt obrażeń we wszystkie budowle na mapie i trzydzieści obrażeń po trafieniu w przeciwnika. W tle tego odcinka będziecie mogli zobaczyć i oficjalny zwiastun od Fortnite'a, który przedstawia tą broń oraz ogólnie jakieś krótkie klipy z jej dokładnego działania. Jak widać, Fortnite w końcu dodał broń, która umożliwi nam jednym strzałem zniszczyć praktycznie cały budynek lub nawet budowlę od przeciwnika, pod którym jest schowany. Z jednej strony zmiana ta jest na ogromny i to ogromny plus, bo w końcu osoby, które będą kręciły się cały czas do góry, jednym strzałem zostaną zrzucone z ich budowli. No i w tym momencie pojawia się jeszcze pytanie, ale co w takim razie z bronią Ricka, ponieważ ona też miała zostać wprowadzona do gry po wcześniej wspomnianej aktualizacji zawartości. Niestety, ale tego do końca nie wiadomo, ponieważ broń ta miała trafić do gry, co potwierdzili nawet likerzy, ale jak widać nie ma po niej nawet śladu na naszej wyspie. Wydaje mi się, że twórcy gry zostawiają ją na jakąś kolejną wielką aktualizację, a w tej stwierdzili, że dobrym odpowiednikiem na ten moment będzie broń o nazwie Działko Plazmowe. Szczerze mówiąc, to bardziej i tak podoba mi się ta broń, bo broń od Rika ma dosłownie takie samo działanie jak statki, które są już na wyspie, co jest troszkę mało przydatne. No w sensie, rzadko kiedy widuje się w grze osobę, która leci statkiem i przynosi jakieś rzeczy tylko po to, by zadać obrażenia jakiemuś przeciwnikowi i zazwyczaj z tego nie korzysta. Broń ta, jak już miałaby trafić do gry, a na pewno trafi, bo była na zwiastunie tego sezonu, to pojawi się w grze dopiero po nadchodzącej aktualizacji siedemnaście kropka trzydzieści. Ta aktualizacja według planów trafi do gry jeszcze przed wielkim wydarzeniem, które będzie siódmego sierpnia i stawia się tutaj, że będzie ona dostępna w grze już w kolejny wtorek. Aczkolwiek przez to, że ta aktualizacja teraz była dość spora, to dużo osób twierdzi, że pojawi się ona w grze dopiero po wydarzeniu, czyli mniej więcej tego dziesiątego sierpnia, czyli jeszcze w kolejny wtorek. Z jednej strony ma to jakiś większy sens, ponieważ wszystkie pliki odnośnie wydarzenia są już w plikach gry i teoretycznie twórcy gry nie muszą już nic dodawać, żeby rozpocząć wydarzenia. Tutaj jednak dodam, że nie wiadomo do końca jak to będzie, a wszystko zależne jest tylko i wyłącznie od twórców gry i od tego, co oni sobie tym razem wymyślą i co wprowadzą do gry. A i przy okazji ta aktualizacja zawartości, która była wczoraj, również miała przerwę techniczną i wymaga od nas pobrania niedużej zawartości na każdej platformie. Z tego co pamiętam, na P C było to około czterysta megabajtów, na konsolach PlayStation około półtorej gigabajta, no i na konsolach Xbox też nie jestem pewny, ale u większości było to mniej więcej dwa przecinek dwa gigabajta. Reszta platform niestety, ale nie pamiętam, ale pamiętajcie, że dopiero wielka kolejna aktualizacja jest przed nami, a ona już na pewno będzie ważyła więcej niż ta, która była wczoraj. Na ten moment to wszystkie najważniejsze informacje dotyczące ostatniej aktualizacji zawartości, która została wprowadzona do gry Fortnite. Pamiętajcie, że o wszystkich nowościach związanych z tym tematem jak zawsze będę informował was na bieżąco w kolejnych materiałach na kanale, tak więc nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. A jeżeli macie jakieś ciekawe informacje z świata Fortnite, to dajcie mi znać na Discordzie lub na Instagramie w prywatnej wiadomości. Wszystkie linki znajdują się w opisie tego materiału. I co, to chyba wszystko w dzisiejszym materiale. W komentarzach dajcie koniecznie znać, co sądzicie o tych zmianach oraz czy weźmiecie udział w wielkim wydarzeniu siódmego sierpnia. Pamiętajcie też, że już jutro o godzinie jedenastej pięć na kanale pojawi się nowy materiał z Fortnite'a, tak więc nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. A jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to będę wam mega wdzięczny za zostawienie łapeczki do góry, tam na dole, tak aby ten odcinek trafił do większego grona odbiorców. A ja wam dziękuję za oglądanie i pamiętajcie, by wpadać na moje poprzednie materiały z Fortnite'a na naszym kanale. Yo!